Siemaneczko, cześć, dzień dobry, dawno mnie nie było, więc witajcie w kolejnym vlogu, ale nie będzie to dailly vlog, dlatego że jest czwartek, a vlog mam zamiar zakończyć w niedzielę. Natomiast na samym początku pokażę wam pewne akty pornograficzne. Czeka na blachy. G zero kocur. A co tu się dzieje? To jest widok, który... Ała. No właśnie, nie podobało mi się, nie był to mój styl brzmienia wydechu, to co chłopaki zrobili z R C P. Znaczy to ich styl i jakby na swoją stronę fajnie brzmiało, ale postanowiłem przemodyfikować wydech, więc został wyspawany wydech od nowa. O. I teraz mamy TurboWorksa. I właśnie, mamy tłumiki końcowe i mamy tłumiki środkowe. Tu jest w ogóle tyle miejsca, że można tańczyć. No, reasumując, co ognia, Krzysiu, tak? W dzisiejszym vlogu, znaczy w dzisiejszym, w tym vlogu, który oglądacie, będzie działo się... Co mam?
Tym, tym zetki nie odpalę.
A, kluczyki. <laughs>
Chyba do
W tym vlogu, który będziecie dzisiaj widzieli, no będzie się działo wiele, dlatego że e, dzisiaj wydaję... Co? Tu! Wydaję B M W Cabrio dla bezdomnych Łukaszowi, mojemu pracownikowi, ponieważ w sobotę idziemy na jego wesele, na jego ślub i w niedzielę na poprawiny, więc będzie jakiś mindfuck, bo po pierwsze, pierwszy raz zobaczycie łysego w garniaku. Szukałem garniaka przez ponad tydzień czasu, wydałem pierdyliard pieniążków, więc Łukasz do ślubu jedzie tym Z cztery, co zostawili bezdomni, więc taki dobry ze mnie pracodawca. I załatwiłem mu jeszcze X cztery, no więc X cztery będzie dla świadków. I zaraz jedziemy, znaczy zaraz jadę po Łukasza, bo jedziemy się odgruzować, oboje jedziemy do naszej barberki do Gdańska. O, z fajnych rzeczy. Znaczy to już na pewno widzieliście na Instagramie. To zrobił widz własnoręcznie. Spoko. Zajebista robota. <laughs> Zobaczcie. To też zrobił widz. Też własnoręcznie. To jest pierwszy przycisk. O, widać łysego. Dzień dobry. E, który dostałem od YouTube'a na sto tysięcy widzów. Boże, jak ja się wtedy cieszyłem. Następny przycisk dostałem właśnie na ten kanał, jeszcze jak się nazywał Świat według Micha. No ale to... To jest w ogóle coś... Coś, o czym nie marzyłem. No jakby nie okłamujmy się, to jest rzecz, o której nie marzyłem. Na samym wstępie jeszcze muszę powiedzieć, że e, przepraszam, że te vlogi tak nie wchodzą, jakbym chciał. Jeszcze chcę zrobić dzisiaj, e, pójść na grzyby, bo wczoraj udało mi się zebrać szesnaście kilogramów grzybów. Au.
Więc już grzyby się zaczęły, jaram się, bo taki wysyp był ostatni raz w trzynastym roku, a mamy dziewiętnasty, więc upłynęło sześć lat. Eee, bardzo mi ciężko jest nagrywać, dlatego że ja nagrywam bardzo dużo odcinków na Miłośników na górkę, dlatego że już od października zaczynam promocję książki mojej nowej, więc też będziecie mogli ją niedługo nabyć. Eee, a promocja książki to będzie prawie dwa tygodnie non-stop w samochodzie, przeskakiwania z miasta do miasta, oczywiście też podam w jakich miastach. Eee, na pewno chcę zrobić odcinek niebawem, zaraz po tym vlogu, eee, skąd się wziął hejt na M cztery K eee, i wytłumaczyć taki, taki paradoks, którego nie znacie, bo jakby tego hejtu nie ma jakoś tam nad wyraz, jest to em, grupa tam kilkudziesięciu, kilkuset osób. E, co ciekawe, jest to grupa identyfikowalna, więc o tym na pewno zrobię odcinek osobny. E, co jeszcze? Stasiu na urlopie pojechał do Niemiec, a ja chcę sobie na jutro, czyli piątek, znaleźć fotografa, żeby zrobić sobie zdjęcia e, gdzieś tam dla siebie na Instagrama, no bo kurde, łysy w garniturze, żeby to zrobić, to a Jezus, jutro zobaczycie, więc e, nie przedłużam. Bardzo mi się podobało to, jak reagujecie na te wszystkie odcinki, jak reagowaliście na ostatni, przedostatni, na vlogi, na wszystko, więc to mnie bardzo cieszy. Co mnie jeszcze cieszy? O, pokażę wam. Chcecie? Chcecie? Świat internetowych gwiazd. <laughs> Bla, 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 bla. Takie małe rzeczy cieszą, tak samo jak wywiady w C K M-ie czy gdziekolwiek indziej. Czasami, czasami mnie to cieszy, ale na przykład nie widzicie mnie w telewizji, dlatego że nie zgadzam się występować w telewizji. Dwa razy wystąpiłem, raz w T V N, a raz w T V P i to był koniec. A na warsztacie dzieje się, chłopaki, połowa jest na urlopach, połowa tutaj walczy, do Patryk przeżywa strasznie, bo dzisiaj dostał na zlecenie. <laughs> Ja wam pokażę, zgadniecie jakie to auto? Nie zgadniecie. Pokażę wam od dołu. Pokaż minę zadowolonego mechanika.
Daj spokój.
<laughs> Dobra, to pokażę wam, z czym się Patryk zmaga dzisiaj. Widzicie ten znaczek? O właśnie. Więc, no więc tak. Błażej tam coś dmucha. <laughs> Dziwnie to brzmi. Błażejku, co tam dmuchasz? Przewody. <laughs> Nie, ogólnie fajna atmosfera jest, więc sezon urlopowy, w ogóle Patryk został tatą i było pełne szacun, pełne pozdro i, i, i w ogóle super. No właśnie, no ja tylko czekam na zaproszenie. Eee, wszyscy się będziemy w ogóle całą firmę moją zobaczyć, e, całą załogę firmową już w sobotę, czyli na następnych ujęciach po prostu. Planów jest dużo, czasu jest mało i widzimy się, jak łysy będzie troszkę ładniejszy i jak zahaczę Łukasza, który też jest brzydki, bo jest zagruzowany. O. No i zaś B M W dla bezdomnych, tak, jest Łukasz. <laughs> I ja też wyglądam jak człowiek, zatem lecimy zamienić auta, czyli oddaję to plastikowe badziewie i biorę najporządniejsze auto, jakie tylko mam na warsztacie, czyli Passata B pięć. Widzimy się na miejscu.
Tak więc dzień dobry. No właśnie, dziwnie sceny się ucięły, co? Jest już piątek. A dlaczego tak się stało? Dlatego, że dojechałem do firmy, wziąłem Passata, dałem B M W od bezdomnych Łukaszowi, a w B M W został Summon. Zatem ja od rana tylko na telefonach i nie mogę się uwolnić od komputera, dlatego że muszę y, przygotować miniaturkę na niedzielę, czyli wy już ten odcinek widzieliście, widzieliście. E, muszę przygotować, zaraz jechać do firmy, wgrać odcinek na piątek, e, no i jeszcze przygotować się, jakieś zdjęcia porobić w garniaku, więc zaraz zobaczycie łysego, jak wygląda jako elegancki człowiek, ale to będzie bardzo rzadki widok. Dowiedziałem się już, że następny vlog na pewno będzie nagrywany na torze w Krakowie. Będę ja, będzie Seba, będzie Waldek motodoradca i w ogóle. No i co? No właśnie doby za mało wczoraj na grzybach. A, grzyby miałem wam pokazać. <laughs> No właśnie. To się nazywa wysyp. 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 <laughs> Jeszcze nie obrany, ale jeszcze nie pokrojony, nie? No właśnie, więc tak to wygląda. Więc nawet nie miałem jak was wczoraj zabrać na ryby, a byłem na rybach, ale nic się nie działo. Przedwczoraj fajnie było, bo testowałem nowe przynęty. I tak to wyglądało, więc trzy, dwa, jeden łysy, bo nie mogę zebrać myśli. Widzimy się na spokojnie na warsztacie. No i jest firma. I co się stało? Ha! Maciubka wyczyścili, zobaczcie jaki ładny. <laughs> A dzisiaj zabieram do domu. No właśnie. Zabieram ciebie, maleńka, do domu. Dawno cię tu nie było w naszych rejonach. Ale tutaj jest brudna. Nie wiem, czy ona była myta. No, no była myta. Ale nam się na folii plamy porobiły. Bardzo niedobrze. Zobaczymy, co w firmie. Ha! No, lubię tak wejść z partyzanta. Pusto. Krzyś siedzi smutny. Krzyś, czemu siedzisz smutny?
Bo jest piątek.
No i?
No i mamy dużo pracy.
No i?
Będziemy dużo pieniążków.
Uhuhu! Będziemy pchać je w kopertę dla Łukasza dzisiaj. Tak, będziemy.
O!
O, prezent. No tak, bo ten vlog wyjdzie po.
Tak, dlatego możemy pokazać.
E, tak, dwa prezenty mamy dla Łukasza. Jeden ode mnie jako tutaj od firmy, a drugi od załogi firmy, od tych kilkunastu, kilkudziesięciu osób. Żeśmy mu sprezentowali półgodzinny? Nie, trzydziestominut, tak, trzydziestominutowy lot nad Gdańskiem dla dwojga.
Pół godziny, no.
Aaaa, ogień na tłoki. A się tam przepychali wszyscy, że narzędzia łysy, a to, a tamto i w ogóle, kurwa, gdzie masz klucze? No, a teraz, skoro w domu robiłem P Z U na niedzielę, to wiecie co dzisiaj zrobię, jak jest piątek? <laughs> Wrzucę odcinek na dzisiaj. A że mam górkę, to sobie wybiorę.
Ale ja tu mam porządek, Boże. Boże. To jest turbo grzmot do Passata. Mm. No właśnie, jeszcze chciałem dzisiaj iść na grzyby. Dzień dobry, sobota, łysy, ale nie pożegnałeś się w piątek. Tak, wiem. Tylko wszedłem do pracy, tak się zbuforowałem, miałem tyle na bani, że nie chciało mi się kamery łapać w rękę. Zatem... No miałeś dzisiaj iść na wesele, no i pójdę. Eee, tylko jest dziewiąta rano i trzeba pójść na grzyby. Niektórzy nie zrozumieją. No właśnie, skoro wszystkie najlepsze auta rozdane Łukaszowi do ślubu, trzeba będzie pojechać. <laughs> Tak jest. V osiem we własnej osobie, zatem tak, w ogóle wczoraj do dupy i tak czasami jest, że po prostu bardzo, bardzo może być źle i człowiek może się bardzo denerwować, dlatego wtedy lepiej kamery nie łapać. A czy wezmę was na grzyby? Nie, po prostu udaję się z ekipą na grzyby i tyle. Update godzina prawie trzynasta. Czy były grzyby w lesie? No... Nie wiem. <laughs> No nie wiem. O Jezus. O. Taka mm, maniunia siateczka. To jakieś siedem osiem kilo. I mamy same koźlaki. Prawdziwków sypnęło, o proszę. Prawdziwków, brzozaków sypnęło, o proszę. Najgorsze jest to, że operator Stasiu miał być jeszcze na ślubie, miał dronem się karnąć, a ja teraz nie mam swojego naładowanego i yy, a Łukasz chciał, żeby mu... Aj, wszystko się pieprzy. Zatem pewnie widzimy się, jak się łysy przywdzieje w gajerek. No i zaczęło się. <laughs> Taki tarkan trochę z futrem, nie? Ale takich skarpetek to byście nie widzieli. Ach. Cannabis, whisky, ananas. No właśnie, zapomniałem, że jest burdel w bagażniku. I teraz jeszcze muszę bagażnik posprzątać. No i zaraz trzeba palić wrotki. A co tu w bagażniczku? Sterowniczki. Mhm. Tam za wiele nie będę, znaczy nagrywać pod kościołem będę, bo mogę. O, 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 o. Ale za wiele nagrywać na weselu nie będę, dlatego że... E, że to jest czyjeś wesele. No. Pokażę się, jak się ubiorę. A! Pokażę wam coś. Heh. Takie coś, ta się ta widzieli? M cztery K. I spineczka tutaj, o cyk. No właśnie, trochę sumon rozmazuje. Tak, tam jest napisane B M W. Tak. I to można normalnie za-, zamówić z salonu B M W. <laughs> Jak część.
Nie lubię chodzić w garniturach. Czuję się wtedy jak polska lafirynda. Ale ponoć dobrze wyglądam. To już nie mi oceniać. I tak, od dołu nie ma dresu. Halo, od dołu nie ma dresu, są nawet buciki. A? Ja wiem, że teraz wyglądam jak ten człowiek, który właśnie tobie chce sprzedać tego Passata, który ma oryginalny przebieg, ale nie łudźcie się. Dobra, gonić, gonić pod kościół, grzać maszynę, grzać T V osiem, to cztery zero. Brrr. Będziemy pisać kartkę od M cztery K. Ale patrz, jaki bogol, jakie fury w ogóle tu stoją. Tak, muszę nagrywać z telefonu. Niestety. Jest i o. <laughs> Tak, to idzie na vloga, bo gimbala nie wziąłem. Więc nie wziąłem gimbala i, i w ogóle już się upierdoliłem.
Tak, już mam.
A tam poszedł... Yy, no. Nie lubię kościołów, ale wiecie co mi się, wiecie co mi się w ogóle marzy? Że jak będzie ten... Nie, ta kwestia, kiedy będzie, jeżeli ktoś ma coś, niech zamilknie na wieki, to ja bym... Halo? Ja chciałem siusiu. <laughs>
Alleluja, alleluja. Bóg jest miłością.
Umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
Ja, Łukasz, biorę Ciebie, Anetę, za żonę. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Aneta, biorę Ciebie, Łukaszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
A ty wystąpisz we vlogu. Załatwiłem sobie kogoś do drona. Ale nie wziąłem gimbala, nie potrzebuję z gimbala, nagrywam vloga, ale tak, idą kamerzyści.
Tam potem za długo im nie bzycz, nie? Jak wyjdą już takie ujęcie tylko.
Tak, wyjdą mi będą lądować gdzieś.
Mhm. Pewnie ktoś im będzie coś sypał. Niecierpliwie się. Dalej się niecierpliwie.
Tak daleko.
Jest Krzyś cały na biało.
No wiesz, teraz on tak trochę zapina.
Przeżyli to!
W tych ciężkich chwilach.
Łukasz, oddychaj. Dwa wdechy. Nagrywam na vloga. Tak! Próbowałem, nie da rady.
Pokażcie obrączki! Polecę na bloga.
Zrobię im trolla.
O, z wami, tak. Super, dzięki.
Ale masz ładny B M W, kawalerze. No i mamy pierwszy zator. Kliknij! Po prostu kliknij palcem. Zagrodził drogę Passat na nowej drodze życia. On bramę robi, ale ja wezmę, dziękuję, przyda mi się. Podtrzymaj. Trzymaj.
Czekolada i trzy bumci!
Oho. Bum ci.
Bumci! Z galaretką!
No, no dobra.
Proszę!
Dzień dobry. No właśnie niedziela. Emisja odcinka dobiegła końca, więc teraz tylko patrzę, jak się kręci. Trochę mam zachrypnięty głos, ale to, to chyba normalne na takich imprezach. Plan na dzisiaj szybkie poprawiny, a potem może jeszcze czmychnę nad jezioro, gdzieś poszukam nowego jeziora, nowego łowiska na szczupaka. Więc pewnie was tam zabiorę, ale już z gimbalem. A tymczasem... O, takie to poranne widoki. O, ładnie to to. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Dzień dobry. To co? Kawałek był z niedzieli, już potem znowu nigdzie nie wziąłem kamery. No taki jestem mądzioł, że tak to wygląda. Eee, więc w poniedziałek muszę skończyć vloga.
O, tak będzie lepiej. E, no i jest godzina dwunasta, Łysy jedzie do dentysty. Znaczy jest godzina jedenasta, ale ja muszę do dentysty jechać i tak to wygląda. E, plany na ten tydzień są straszne. Są po prostu straszne. Jestem, wiecie, wyczerpany po takim weekendzie. A w czwartek już zaczynam następnego vloga i zabiorę was na tor do Krakowa. W międzyczasie może coś jeszcze nagram, a ze Stasiem muszę nagrać dwa odcinki na ten tydzień i chcę zrobić jeszcze górkę, bo w październiku zaczyna się promocja książki, jak pamiętacie, na której mam nadzieję, że się spotkamy i będziemy mogli zbić pionę, pogadać. Te spotkania autorskie bardzo fajnie wyszły w zeszłym roku, bo taki monolog był prowadzony przeze mnie przez jakąś tam godzinę, powiedzmy, z prowadzącym, a potem wy zadawaliście pytania, więc było naprawdę fajnie, tak? I to nie chodzi o to, co z tukami w Passacie. Zatem nie wiem, jak ten vlog wyjdzie, bo nie był tak obfity, a jeszcze muszę w ogóle unboxing narzędzi ogrodowych zrobić, bo nie mogłem ich rozpakować od trzech tygodni, bo nie mam czasu. Muszę się ogarnąć, Łysy się ogarnij. Ogarnę się. I wy też się ogarniajcie. Jak macie coś zaplanowane w życiu i odkładacie to, to zróbcie to teraz. No. Znaczy ja wiem, że się mówi, że co masz zrobić dzisiaj, zrób jutro, byś miał dwa dni wolnego, czy jakoś tak, ale to tak nie działa. Dobra, mam nadzieję, że jako tako się podobało. Mam nadzieję, że z tego telefonu, co ponagrywałem, Stasiu coś wybierze i powrzuca, bo telefonem się ratowałem jak mogłem. Eee, I tyle. Trzymajcie się, kciuk w górę. Niech ten kanał się rozwija. Następny vlog będzie bardziej obfity. Tak sobie zawsze powtarzam. Dobra, trzymajcie się. Cześć.